I witam serdecznie w kolejnym programie Niewiarygodne Przygody i Bezpieczne Wakacje. Dzisiaj zapraszam Was wszystkich na cudowny, fantastyczny, unikatowy wręcz rajd TransCarpatii. Rajd TransCarpatii, czyli rajd prowadzony przez absolutnych zapaleńców, przez ludzi oddanych całej sprawie. A jaka to jest sprawa? Rowery. Moi drodzy, rowery, czyli urządzenia, które używamy przez cały rok, zwłaszcza teraz możemy używać e, rowery górskie przez cały okrągły rok. Wielokrotnie mówiliśmy w naszych programach o rowerach, pokazaliśmy wam imprezy mistrzowskie, imprezy lokalne, gdzie można się na rowerach wyżywać, ale trzeba zawsze bardzo uważać, ponieważ to jest tak jak w każdym sporcie. Łatwo nieraz o kontuzję. Dzisiaj pokażemy wam istotnie sport ekstremalny, ale sport, nad którym wszyscy czuwają, aby uczestnikom wszystkich e, zawodów nic się nie stało. TransCarpatia, czyli rajd rowerowy, który jest piekielnie trudny. Rajd, który ściągnął ogromną rzeszę sympatyków jeżdżenia na, ro, na rowerze z całej Europy. Ściągnął ludzi, którzy słyszeli o tym rajdzie, wiedzieli, że nie jest łatwy, ale że z drugiej strony dodaje ogromnej satysfakcji, że się ten rajd ukończy. Dzisiaj będziecie mogli wraz z naszą latającą kamerą zobaczyć, że może być pięknie, może być wyzywająco dla nas samych, ponieważ wyzwanie jest ogromne i może być przede wszystkim bezpiecznie. Zapraszam Was na rajd TransCarpatii.
Górska turystyka rowerowa jest bardzo popularną formą spędzania wolnego czasu przez Was w okresie wakacyjnym. Jesteśmy na najbardziej prestiżowej, największej i najtrudniejszej imprezie rowerów górskich w tej części Europy. Rajd TransCarpatia, który składa się z siedmiu bardzo trudnych górskich etapów. Przyjechało tu ponad dwieście zawodników niemalże z całego świata. Będziemy rozmawiać o tym, jak bezpiecznie uprawiać górską turystykę rowerową naprawdę z fachowcami.
Pomysł na Transkarpatię przyszedł mi do głowy dawno, dawno temu. Jeździmy po tych górach od ponad osiemnastu lat i od momentu, kiedy zaczęła rodzić się w Polsce moda na rowery, moda na kolarstwo w formule sportowej, łatwo było przejść do etapu, kiedy w dwa tysiące czwartym roku ruszyła pierwsza edycja Transkarpatii. Dosyć skromnie, dwadzieścia cztery osoby na starcie, ale już było międzynarodowo. Impreza wydaje mi się, że się rozwija. Zawodnicy coraz bardziej szykują się do tej imprezy, bo zapisy trwają już pół roku naprzód. I sądzę, że zmierza to w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o Ilość osób z zagranicy, która co roku jest coraz większa. Mamy uczestników z dwunastu państw. W ubiegłym roku Transcarpatię wygrali zawodnicy z Australii, także tacy, którzy tak naprawdę w ogóle nie mają do czynienia z błotem, z kamieniami, z korzeniami, jeżdżą po pustyni albo gdzieś w wysokich temperaturach. I się okazało, że świetnie sobie radzą w naszych górach i sądzę, że jest to dobry wyznacznik na to, że tak naprawdę tutaj nawigacja owszem ma znaczenie, ale to nie jest impreza tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy znają każdą ścieżkę w polskich górach. W tym roku mamy ludzi z Austrii, z Niemiec, ze Szwecji, z Holandii. No i wylądowali także po raz pierwszy Rosjanie aż z Nowosybirska. Świetnie sobie radzą i dopingujemy szczególnie kobiecy zespół, który miał bardzo duże problemy w ogóle na samym początku, bo w Budapeszcie jednej z dziewczyn zginął rower. To, no to tak dokładnie to ktoś jej po prostu go ukradł i musiała kupić sobie taki tani rower gdzieś w sklepie sportowym, żeby w ogóle zacząć imprezę w Ustroniu. I dopingujemy ją strasznie mocno, pomagamy jak tylko można. Sądzę, że to jest strasznie twarda dziewczyna gdzieś tam daleko z Syberii i myślę, że tutaj, jak to się kolokwialnie mówi, dojechałaby na siódmy etap na taczce. Tegoroczna TransCarpatia liczy pięćset sześćdziesiąt trzy kilometry i czternaście tysięcy metrów różnicy poziomów. czternaście tysięcy metrów, czyli czternaście kilometrów w pionie do pokonania podczas ośmiu dni walki na trasie.
Do Transkarpatii szykowałem się przynajmniej pół roku. Znaczy zacząłem pół roku, pół roku temu takie przygotowanie tylko pod to. Czy, oczywiście inne zawody też mieliśmy, bo my wywodzimy się z rajdów przygodowych. Rower to jest tak, tak jedną z dyscyplin, którą się bawimy. Natomiast no, pół roku ciężkiej pracy było, żeby, żeby tutaj dotrzeć i żeby, no osiem dni to jest jednak duży wysiłek i widzę, że się opłacało, a nawet można było jeszcze trochę więcej dokręcić kilometrów przed, żeby jeszcze dało się mocniej polecieć.
Przygotowanie takie należy traktować jako długo, długofalowy wysiłek, bo wiadomą sprawą jest, że, że sam dystans nie jest jakiś miażdżący dla kolarza górskiego. Powiedzmy, że dystans osiemdziesięciu czy stu kilometrów dziennie na rowerze po górach to nie jest nic, co powala z nóg. Natomiast faktycznie dziwną sprawą jest konieczność każdego dnia wstawania i, i pokonywania tego dystansu i to w formie wyścigu, czyli no nie tak jak się zazwyczaj jeździ, jak jest przyjemnie samemu pomykać po górach, ale no jednak ścigając się z innymi zespołami, ponieważ w ciągu roku startujemy w wielu wieloetapowych zawodach, w których składzie nie tylko są etapy rowerowe, ale także etapy biegowe, kajakowe, rolkowe. W związku z tym no jakby ten, ta część rowerowa była częścią treningu, natomiast no, ostatnim, w ostatnim okresie był to głównie trening rowerowy, nieznacznie przeplatany treningiem biegowym, tak dla uatrakcyjnienia wykonywanych aktywności fizycznych.
Jesteśmy na jednym z punktów żywieniowych. Takich punktów żywieniowych jest przynajmniej jeden na każdym z etapów trasy. Tutaj zawodnicy, którzy dojeżdżają, mogą uzupełnić wodę, mogą skosztować jakichś słodyczy, bananów, owoców, które tutaj są przygotowane na tych punktach. Oczywiście każdy zawodnik ma ze sobą własne odżywki, a te punkty, oprócz punktu kontrolnego, są także dodatkowym punktem żywieniowym, który zapewnia organizator.
Jedziecie na dół?
Tym asfaltem, a później jakaś...
Do tej TransCarpatii ja mogę powiedzieć za siebie, przygotowywałem się przez trzy miesiące, właściwie jeżdżąc do pracy o godzinie piątej rano i drugi trening po pracy, do domu obiad i tyle. I druga praca, więc czasu więcej nie było. W zeszłym roku jeździliśmy w nocy. <laughs>
TransCarpatia jest dla każdego, natomiast yy, z rozsądkiem oczywiście, bo mm, przejechać praktycznie każdą trasę można, natomiast to jest kwestia, y, jak długo się będzie jechać tą, tą drogę.
Z rozsądkiem.
No.
Nauka jazdy po górach. Najlepiej się tego uczyć, wyjeżdżając najpierw na Jurę Krakowsko-Częstochowską na przykład, w takie pagórkowate tereny, gdzie nie ma jeszcze bardzo długich podjazdów, bardzo długich zjazdów, ponieważ zarówno kręcąc pod górę na bardzo delikatnym przełożeniu jesteśmy w stanie się potwornie zmęczyć, jak i na górskim zjeździe czasami pod koniec po prostu już ręce odpadają ze zmęczenia od trzymania kierownicy, nogi się trzęsą jak galareta. To jest na początek za trudne. Lepiej jest pokręcić trochę pod domem, znaleźć sobie jakieś górki, nauczyć się podjeżdżać w warunkach i suchych, i mokrych, wyjść sobie w czasie deszczu, zobaczyć, jak ten rower się zachowuje, z jaką prędkością możemy wejść w zakręt pod domem. Kiedy na przykład codziennie wracamy z pracy, możemy sobie robić małe rundki treningowe. Bardzo pożyteczne jest właśnie jeżdżenie rowerem na co dzień do pracy, bo wiadomo, każdy ma ograniczone możliwości czasowe. Tutaj nie ma profesjonalnych kolarzy, którym płaci się za to, że oni startują, więc każdy jakoś wykraja to sobie z, z wolnego czasu. I najlepiej trening po prostu do pracy, z pracy, jeżeli tylko ma się taką możliwość. W weekend dłuższy wyjazd gdzieś za miasto. Ja akurat mieszkam w Warszawie, więc dla mnie wiele treningów to jest po prostu szosa. Bardzo dużo siły i takiej regularności można zyskać na szosie.
Do siódmego etapu e, największego w Polsce rajdu rowerów górskich TransCarpatia e, dotarło niespełna połowa zawodników. Za mną pierwsi zawodnicy, którzy na siódmym etapie wspinają się właśnie na najwyższy szczyt całej TransCarpatii, na górę Police.
Hopaj, hopaj! Dobrze.
There's one.